Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem RennegaT, ja witam was na moim już kolejnym dogrywackim odcineczku z serii pod tytułem Zagrajmy w Warlords Battlecry trzy. Oczywiście dogrywacki na kampanii. O, i przede wszystkim cóż, na sam początek co mogę powiedzieć. Oczywiście zapraszam was do grywaczki do oglądania, no i oczywiście zostawcie coś po sobie, jeżeli macie na to ochotę. Więc bez zbędnego gadania wchodzimy sobie do grywaczki po prostu do gier i najprawdopodobniej czeka nas tutaj ładowanko, tak, dokładnie. Lecimy sobie dalszą część zamknięcia portalu, no więc ee, po prostu to robimy, Lord Sartek, no dobra, coś ciekawego. Uhuhu, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, widzę, że tutaj oni troszeczkę będą napierdzielać. Jak ja tutaj wyglądam w tym momencie? Eee... Dobra, on tutaj buduje sobie te wszystkie pierdoły. Teraz tak, co ja mogę zbudować? Czy oni będą nas jakoś tutaj bardziej napierdzielać? Powiem wam tak, że musimy się przygotować na coś cięższego. Czy ja mogę już robić tych... Yy, yy, co potrzebuję? Czarną bibliotekę. Czarną bibliotekę, czyli muszę zrobić... Ten się tu zbagował, nasz renegatek, więc muszę mieć czwarty e, poziom e, naszego głównego budynku, no ale złota nam brakuje, musimy chwilę poczekać. sześćset sześćdziesiąt dwa to chwileczkę. Za ten czas możemy sobie ich wszystkich, o, ogarnąć już. Czy mam jakieś inne szkielety? Wiecie co, darujmy sobie te... Yy, no nie mogę mieć nawet jeszcze czwarte, drugiego poziomu, przepraszam, gniazda. Jak to tu wygląda ze wszystkim? Mithril jest, to się robi. W sumie niepotrzebne, dobra, róbmy tą czwóreczkę. Yy, na razie ich nie będę posyłał do boju, bo oni mogą w sumie łatwo zginąć. Yy, jak to tu wygląda? Nasz, kurczę, elfy jest tutaj. Czemu on ma tak mało życia? Ja się pytam. Nie wiem dlaczego. Yy, Weźmy sobie trochę tych batów i sprawdźmy, zobaczymy, czy odkryjemy sobie troszeczkę yy, cyk, cyk.
Research complete.
Ja nie mam w ogóle cieni, no mam sporo kawalerii, ale czy ona mi jest tak naprawdę potrzebna w tym momencie tutaj, to ja nie wiem, mam dogrywaczki. Teraz tak, yy, no ciekawie to wygląda. Zbudujmy coś, jeżeli jeszcze możemy. Yy, dobra, bierzmy, róbmy yy, te nagrobki, jakieś... Yy, tu, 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 tu. Jakiś zombiak też niech robi coś. Dobra. Dobra, oni sobie tutaj poradzą. Na spokojnie z tymi reaperami. E, teraz tak, tutaj potrzebuję mieć stałych <clears throat> szkieleciorów. Bo różnie z tym może być. Ale nie ma właśnie tego.
Upgrade complete.
E, dobra, jest zabrajdowane, jest upgrade'owane. O Boże, masakra, mój język jest totalnie zły. E, dobra, zróbmy sobie może jeszcze jeden nagrobek. W ogóle tą bibliotekę zbudujmy, skoro już jesteśmy zombiakami. Gdzie by sobie ją tu zbudować? Tutaj, dobra, niech będzie tutaj. Albo w sumie ty to zrób, ty to zrób, dogrywaczku nasz kochany. E, tutaj raczej nie powinni nas napierdzielać e, demony.
E, my sobie tutaj zrobimy, dobra, plus dwa, plus cztery dla liszy. E, dobra, dobra, zombiaki, zombiaki, wszystko tutaj jest. Tutaj możemy sobie użyć, zrobić to więcej wszystkiego. Więcej cieni. D- dobra, będziemy mogli sobie zrobić tych. Bierzmy te yy, nietoperki i sobie może odkryjmy troszeczkę mapy.
Too many men.
Szkoda, że to szybciej po prostu się tego nie da ogarnąć. No dobra, z tego co ja widzę, to nie ma jakiejś większej tragedii tak naprawdę. Eee, no więc yy, tutaj możemy to rozbudować jakby. O, super. I zbudujmy sobie kolejną, kolejny nagrobek. Im więcej ich, tym lepiej. Będziemy mieć więcej szkieletów, to się będą szybciej robić. Dobra, tutaj, e, dobra, się zrobił ten buff do e, zmiany na noc. Jest teraz tak, mm, potrzebuję z nich zrobić najlepiej Destruction. Eee, Cage all, all Tiles, Shadow Barrow. Czekajcie, ja czegoś chyba nie zauważam. Dobra, bierzmy, bierzmy, oni się to po prostu zrobią. Myśmy sobie weźmiemy tego, te nietoperki do grabaczki i pójdziemy sobie troszeczkę odblokujemy, zobaczymy, co tutaj jest, bo ja nie wiem, czy tam naprawdę te zielone demony robiły tam bazę, czy nie. No dobra, czy one będą mnie gonić do końca? Jakie one mają nastawienie jakby? Nie, no dobra, pójdą sobie. Ja sobie nimi tutaj przejdę i sobie tak troszeczkę... No z tego co widzę, to bez problemu sobie tutaj damy radę, no bo no oni nam żadnej krzywdy nie zrobią, tak no. O, mogę ich zmienić. Aha, pewnie surowców mi brakowało.
Upgrade complete.
Dobra, czyli oni będą mnie tak napierdzielać. O, widzicie, patrzcie, jak pięknie cienie z nich zrobiły y, miazgę z tych naszych kolalnych, kochanych salamander.
Too many men.
Dobra, robimy z nich wszystkich tych rycerzów zagłady. Bierzemy więcej tych, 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 dobra.
Research complete.
E, tą czarną bibliotekę dla liszy się przyda, tutaj mi wszystko. Co mogę jeszcze zbudować ciekawego? E, harpie, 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 dobra, róbmy harpie. I w sumie zróbmy sobie drugą, e, drugie gniazdo. Dobra, wy, nasze zombiaczki, możecie budować sobie jakieś, jakieś wieże, przyda się jak najbardziej.
Research complete.
I drugi też przyda się tutaj z wieżą. Może gdzieś ją wsadźmy tutaj, o, żeby w razie co chroniła nas i była ostoją w trudnych czasach. Dobra, mamy kawalerię, mamy cienie, mamy ee, rycerzy zagłady, tak? Rycerzy zagłady, dobra. Tak, the, the Doom Knight, dobra. Dobra, ja widzę, że tu jest ogrodzone wszystko e, wodą, e, wodą, morzem, oceanem. Kto tam e, jak zwał, tak zwał, jak kto woli. Pytanie podstawowe, czy, czy oni tutaj rozbudowują w tym środku bazę? Bo z tego co widzę, to raczej nie bardzo, bo ta mapa jest, widzę, ciul mała i wydawała się o wiele większa w poprzednim podejściu.
Research complete.
Czyli ja teoretycznie mogę już troszeczkę iść sobie Dalej. O, niech się tu zrobią, no dobra. Powiem wam, że jestem troszeczkę mimo wszystko w szoku. Myślę, że to będzie większy teren. Czyli oni się tutaj w ogóle, widzę, nie rozbudowywują, no bo tak naprawdę śmierć tego bohatera na samym początku skutkowała tym, że ta mapa była taka mała, no i on z automatu e, szedł na moją wioskę, no więc tak naprawdę jak się pozbędziemy... Troszeczkę sobie odkryjmy terenu tymi e, gackami. Na spokojnie, na spokojnie. Dobra, ci niebiescy, oni są takimi jakby strażnikami, oni zawsze będą wracać na daną e, pozycję. Mamy tutaj bohatera z tego co widzę. Dusax. E, wiemy, wiemy, dobra, bo to jest ich sporo. Wiemy, wiemy, bo to jest ich sporo, ale dobra, to sobie poradzimy na spokojnie. Nasi kochani rycerze tutaj zostają. Dobra, nasze gacki piękne tutaj sobie radzą. Eee, teoretycznie, no ja już mogę przeprowadzać zmasowany atak, chociaż zawsze, no, zbudujmy sobie więcej mm, cieniów. Cieniów, bo one są przecież do walki przeciwko e, jednostkom latającym. No ja bym tutaj aktualnie z tych, z tymi lisz, z tych liszy za bardzo nie korzystał. Dlaczego? Dlatego, że no one, ma, one mają e, atak ogniem, obrażenia ogniem zadawane. No a wiadomo, że demony są odporne na ogień, więc tutaj no już jest e, tak troszeczkę miazga. Troszeczkę niepotrzebnie zrobiłem. Czy uda mi się zdobyć te podwójne? E, no jeżeli chwilę poczekam, to tak, bo muszę złoto tutaj wytegować. E, bierzmy kolejne. Troszkę więcej cieni się przyda. Dobra, mamy jedną jednostkę, kolejną kawalerię. Dobra, tutaj walnimy tą wieżę, wieżę jedną. Dobra. Ale tutaj też na wszelki wypadek walnimy drugo, drugi cmentarz. Im więcej ich, tym lepiej. Jak to się mówi, przezorny zawsze ubezpieczony. A ja się tutaj tak lubię rozbudowywać. Chociaż to jest troszeczkę niepotrzebnie, wam powiem. Zróbmy sobie też jeszcze jedną, albo nie, dobra, nie, niech same szkielety będą, bo one się tutaj bardziej przydadzą, wam powiem. E, te gacki, no mówię, były mi totalnie do tego, żeby teren, teren po prostu e, odgrodzić, tak, odkryć. E, z tej, mogę jeszcze robić e, katapulty, no super. To teoretycznie mogę z nimi od razu gdzieś tutaj iść. Dobra, i one sobie będą tu szły. Na spokojnie sobie dadzą radę. E, dobra. O, to jest coś dziwne, że mi się robią tutaj w tym momencie. Ile to ma? Plus dwa, aha, plus dwa limit armii, czyli z automatu mi idą e, kawaleria. Kawaleria szkieletów od razu idzie. Dobra, mm, teoretycznie już bym ich mógł rozwalić, chociaż... Feed me, hmm, dobra. Zbudujmy sobie jeszcze. Czy on się... Aha, już myślałem, że on się tutaj w jakiś tam sposób... Po co mi w ogóle... Po co, po co ja w ogóle chcę to budować? To jest bez sensu! To jest bez sensu, jak tu budynku w ogóle nie ma. Są te wieże, ale co one mogą? No one nic nie mogą tak naprawdę. Eee, więcej cmentarzów. Chociaż niech będzie jeszcze jeden ten. Dobra. Same szkieleciory się robią, super.
Too many men.
Dobra. Eee, mamy osiemdziesiąt limitu armii, czy ja mogę jeszcze tutaj coś rozbudować? Nie. A czy będę miał dla tych podwójne obrażenia? Dobra, niech one się zrobią. Ciekawe, ile one się będą robić. No dość powolnie, dość powolnie. Dość, dość, nawet bardzo powolnie. E, póki mamy harpię, to jest super. Mm, róbmy sobie dalej. Zwiększajmy sobie ten e, limit armii, ile się tylko da. Aha, bo tu jeszcze mam cienie. O właśnie, ja o nich zapomniałem, widzicie? Totalnie. E, czy tutaj ktoś się bił? Nie mam złota na e, wieżę. Nie mam złota na wieżę, ale czy będę miał cokolwiek? <laughs> Nie no, na inne budynki mi starczy. No to zróbmy sobie kolejne cmentarze.
You have too many men.
Tutaj. Dobra, tutaj go zrób. I będzie już gitara. Pyk, pyk, pyk. Czy mogę jeszcze tutaj coś? Tu jest jeszcze jeden zombiaczek. Nasz kochany. Eee, tu, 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 tu. Dobra. Jak widzicie, no to to jest żadna filozofia, takie rozbudowywanie w sumie troszeczkę niby bez sensu, bo już bym mógł na nich lecieć, ale ja chcę się tutaj zabawić, poza tym odcinek byłby wciul krótki, no więc e, zawsze mogę go troszeczkę na siłę przedłużyć, tak, przedłużamy odcinek na siłę dzisiaj.
You have too many men.
O, Kawusia pomogła, więc trzeba ten odcinek wejść, drugie robaczki w to nagrywanie wejść, bo troszeczkę można powiedzieć weszedłem tak, weszedłem, wszedłem tak, yy, e, jakby to określić, tak troszeczkę yy, powoli, ale coraz bardziej się rozkręcam, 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 idzie to do przodu jak najbardziej. Dobra, na tyle mam surowców, że mogę spokojnie coś ciekawego zrobić. Dobra, tutaj cyk, kolejne, chociaż dobra, niech się robią yy, tutaj też kawalerię. Zbudujmy sobie jeszcze wieżę, może tutaj, o, i spoko. Są czaszeczki, super, piękne. Yy, następny, tutaj kolejny. A czemu niby nie? Tutaj sobie zbudujmy, im więcej limitu, tym lepiej. I bring power.
You need more gold. You have too many men.
Aha. Aha, bo ten nie zdążył. Ten nie zdążył. Yy, sześćdziesiąt osiem procent tego buffa, no dobra. Chwilę to też możemy jeszcze poczekać. Albo wiecie co? Wiecie co nie? Wiecie co nie? Zrobimy sobie no po prostu to, co robimy dalej. Zróbmy sobie jeszcze raz gniazdo, kolejne gniazdo. Zróbmy sobie te harpie. Mogą się przydać, albo się nie przydadzą, chociaż raczej się nie przydadzą. E, rozbudujmy sobie to od razu i będzie po problemie. E, szkieleciory. E, zbudujmy sobie... Dobra, mamy wciul cieni, to zróbmy sobie cyk. E, dobra, więcej tych rycerzy zagłady. Cienie, rycerze zagłady, kawaleria, to, to tutaj tak naprawdę no to, to jest podstawa, nie?
You have too many men.
Eee, chociaż... Ja wam powiem, że ja mogę zrobić tak, że, żeby oni sobie chodzili po mapie. Choć, ale ja po prostu nimi pokieruję, tak jak trzeba będzie. O, niech się to zrobi, dobra, się to robi, bierzemy ich po prostu. Wiecie co ja sobie zapiszę? Zapiszę sobie, żeby było to ciutkę lepiej.
Research complete.
Chociaż ja mogę, to co ja w tym momencie mówię, to może być troszeczkę bez sensu.
Dobra. E, tu się jakieś szkielecioro zrobiły? Nie. Wiecie co? Ja troszeczkę sobie pójdę z nimi tutaj. Dobra. Dobra. Rozwalcie go. Rozwalcie go, rozwalcie tego sukuba. Chodźcie tu, chodźcie tutaj, chodźcie tu.
You have too many minions.
Dobra. A, czemu bijesz mojego zombiaka, demonie zasrany? Kto ci pozwolił, kurczę? Ta zniewaga krwi wymaga. Ej, oni płoną mi teraz. A no tak, bo salamandra ich podpala. Kurde mole, to jest właśnie to. Ojej. Ło, mam jeden cały, yy, mam jedną całą grupę kawalerii szkieletów. Powiem wam, że no zrobiłem, poleciałem do, do pieca. Poleciałem do pieca. Chodźcie tu, kurły. Dobra, ale oni i tak są bardzo dobrzy, mam czterdzieści pięć obrażeń. Ciul ich jest, patrzcie, kurczak sobie radzą. No to jest niby poziom trudny, ale to jest taki jeden z pierwszych podstawowych poziomów, więc nie ma takiej tragedii. Czy ja mogę zrobić... Yy... Wiecie co, teoretycznie mogę zrobić noc, ale to bez sensu jest, no bo... Szczerze powiem, że nie lubię nocy w tej grze. Ona psuje mi klimat samej grafiki. To nie jest to samo co w dzień. W dzień jest ładnie. Co prawda mówię, nieumarli mają w nocy chyba plus dwa do, do walki. Chyba tylko do walki, ale nie dam sobie głowy uciąć, bo już a, aż takim ekspertem w W C trzy nie jestem. Możemy ich troszkę tu próbować skubać. Chodźcie tu, kurczę. Dobra. Kurczę, jak to zajebiście wygląda, jak ta cała grupka sobie leci po prostu. Tych szkieleciorów. O! Dobra, oni tutaj sami poradzą, jak widzicie.
An enemy hero.
Walka piękna, dobra. Hero zdech. Czy będziemy mieć tak, mamy skrzynię. Dobra. Ironside! Podoba mi się w ogóle ten akcji. Ironside! Dobra, zróbmy cienie. Ile mamy tych cieni? Sporo. Ile mam tego? Dobra, robimy same cienie. Chodźcie tutaj, panowie drodzy. Tutaj. Z ciebie zrobimy rycerza. No, cienia jednak przez przypadek kliknąłem mi się, kliknęło mi się, wybaczcie. Tutaj zrobimy cy... tysiąc osiemset, o kurde, poszło mi wszystko praktycznie na... Destruction. Dobra, gdzie jest nasz hero? E, powiem wam, że no, jakbym go nie przypilnował, no to mogłoby się coś stać bardzo, bardzo złego. No mamy tą duszę, zabijmy ją sobie. Dobra. E, ciekawe co, co będzie w tej skrzyni. Mam nadzieję, że będzie przynajmniej plus dwieście do, e, do, do żyćka. E, o, mamy buty, dobra, mogą być buty, w końcu tak nie mamy nic. Jeszcze brakuje nam tylko, z tego co widziałem, e, hełmu. Brakowało nam hełmu. No mamy te gacki, teoretycznie. A tutaj się nam zrobiła wolna droga, spróbujmy troszeczkę nimi wejść do środka. Nie ma się tutaj co, wiecie, no. Za bardzo denerwować po prostu.
I one chyba zaraz wybuchną. Czekajcie, wejdźmy tu. Tak! Dokładnie. Wygrałem? Ej!
By the side
Ja nie chciałem tego wygrać, kurwa!
your fate
No zaznaczyłem i bo chciałem jeszcze ich wszystkich... Szczerze, ja byłem pewny, że... <laughs> Ja byłem pewny, że jak to wybuchnie, yy, to że w takim sensie, e, innymi słowy, że... Zabijcie jeszcze tego, tą salamandrę. Wy ciule, wy zdrajcy! Zabijcie jeszcze tą salamandrę, błe! Ja byłem pewny, że jak oni wejdą tutaj, to... że oni najpierw zginą, a potem dopiero jak za drugim razem ktoś tam wejdzie, to dopiero wygramy misję. No ale jak widać, no okazało się inaczej, zupełnie inaczej. Ocalała tylko jedna salamandra i trzy wieże <laughs> bez życia. No dobra, powiem wam, że em, skończyło się troszkę inaczej niż chciałem, ale to nie jest ważne. Najważniejsze, że portal został zamknięty, co prawda nie przez naszego elfa, który siedzi tutaj w rogu i czeka z łaski swojej, aż go użyjemy, żeby ten portal zamknąć. Niestety e, nie doczekał się, ponieważ może nie tyle, że nie przeżył, po prostu się nie doczekał. <laughs> Bo udało mi się zamknąć portal zwykłymi ee, nietoperzami roznoszącymi koronawirusa. Tak, drogie robaczki, więc cóż mogę powiedzieć? Mam nadzieję, drogie robaczki, że coś się tu zepsuło. Diplomacy, you are not neutral with the high elves. Aha, jest, you are no, no, przepraszam, jesteś teraz neutralny z wysokimi elfami, dobra. Coś się tutaj zepsuło. <laughs> Zepsuło się, panie gro, panie gro, H D, H D patch się zepsuł, to jest niemożliwe. Eee, no, coś się tu zepsuło i to bardzo. Czemu to się przesunęło w lewy górny róg, to ja nie wiem. Eee, chyba przez to, że rozwaliłem system tymi nietoperzami. Tak, wygrałem misję nietoperzami. No to jest po prostu masakra. <laughs> A cała armia, którą robiłem, po, w sumie została praktycznie nieużyta. Z tego co widzę, dobra, Troops built, sto osiemdziesiąt troops lost, czterdzieści troops killed, sto pięćdziesiąt jeden. Renegade, you have gained a three hundred seventy plus e, seventy X P bonus, you have gained one level. Dobra, wszystkie zapisane gry zostały oczywiście usunięte. No cóż mogę powiedzieć, zdobywamy... O, i się naprawiło! O dziwo się naprawiło. Zdobywamy poziom do robaczki i oczywiście lecimy w charyzmę, czyli czternaście moral, dwadzieścia cztery umiejętności kupiectwa, już będziemy mieć dwadzieścia... Prawie dwadzieścia, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, a czasem nie powinno być więcej, to już jest dwudziesty siódmy level, przypominam. Eee...
Aha, plus tutaj jeszcze dodatkowe kupiectwo, no pamiętamy, jak lecimy w kupca, to lecimy w kupca bez żadnego pierdzielenia się. E, Gastul, cztery, demona mamy jakiegoś, to, to... Możemy sobie wziąć, no teoretycznie mamy już dwóch. Mamy już dwóch rycerzy zagłady, to możemy sobie wziąć demona, żeby było Gortor. Niech już będzie demon, skoro już go mamy. Eee, no i tak to się dla grobaczki prezentuje. Bierzemy sobie te cholerne itemy. Eee, czy ja mogę to gdzieś sprzedać? No dobra, do grobaczki. No więc już do grobaczki, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Oczywiście dzięki za obecność, do zobaczenia, trzymajcie się. Ja był Renegat! Pa pa, cześć!